No. Zgadnijcie, kto wrócił. Cześć, jak się macie, tutaj oczywiście Cibor i witam was w odcinku z F1, tak po czterotygodniowej przerwie.
Kurwa.
Trochę mnie nie było, wiem, ale było to spowodowane remontem i po prostu nie mieszkałem w domu, nie miałem jak nagrywać, nie miałem jak montować, ale się ścigałem.
A docencik stoi na środku drugiej prostej, co nie? I ma X-a. Świetna jest ta gra.
Jak to nie pytajcie, ale się ścigałem.
Ja nie wiem, teraz na tym przejeździe omija wszystkie taki.
No i może takie krótkie sprostowanie co do moich wyników w ostatnim czasie, no których nie mogliście zobaczyć ani tutaj, ani na Twitchu. Także VPS, jak pamiętacie, ostatni wyścig, w którym jechałem, to była Imola, gdzie zająłem 11 miejsce, tam dosyć pechowo, ale już nie wracajmy do tego. Potem było Grand Prix Hiszpanii, gdzie mnie nie było, potem było Grand Prix Singapuru, gdzie też mnie nie było, także dwa wyścigi nieobecności i potem przyszedł czas na Silverstone, na które byłem mega dobrze przygotowany, no ale DNF na pierwszym okrążeniu spowodował, że no punktów to ja sobie nie nabiłem, no szkoda, bo naprawdę miałem dobre tempo. A po Silverstone przyszła Austria. Przyszła Austria, na której nie było.
Ja zaczynam pomerować.
Także no słabo było z tą moją obecnością, jeśli chodzi o VPS. Natomiast w DTS-ie było już trochę lepiej, jeśli chodzi o obecność, bo nie jeśli chodzi o wyniki. Wyniki to była totalna porażka. Grand Prix Francji, ostatnie Grand Prix to jest DNF, Grand Prix Austrii.
O kurwa.
Tam to ile miałem pecha jest nie do opisania i tam 9. miejsce, punkty są, no ale no nie o to ja tam walczę. No i zostałem poturbowany, dwa głupie błędy, no i tak wyszło. Grand Prix, kwalifikacje tam były w Grand Prix Australii, tam był też sprint, gdzie zająłem drugie miejsce, także tam się też udało zapunktować. Zacząłem od Grand Prix Francji, powinienem zacząć od końca, więc teraz pierwszy wyścig, którego tutaj wam nie pokazałem, czyli trzeci od końca, to było Grand Prix Kanady, gdzie kwalifikacje i sprint mieliśmy na torze Suzuka. Na torze Suzuka i odwrócone było top 8, to jest ważne. Jakby kolejność na starcie do Grand Prix Kanady była na podstawie kolejności w Grand Prix Japonii, ale top 8 było odwrócone, czyli zająłem 8 miejsce, startuję pierwszy. Ja zająłem, niech ja sobie przypomnę, P6, czyli startowałem trzeci. No tam niedużo punktów w Japonii, ale bardziej dla mnie się liczyła pozycja w Kanadzie. I wiecie co? I w Kanadzie mnie wywaliło na starcie. Świetna gra mi pomogła i nie mogłem tam nawet porywalizować o punkty, a szkoda, bo w Kanadzie miałem tempo.
12 miejsce.
No i w klasyfikacjach generalnych w VPS-ie nie wiem, jak to teraz wygląda, a w DTS-ie Tracę 58 punktów do lidera, także tam już nie ma nawet tematu walki o mistrzostwo.
Ha! Ale jaja. Ten. 1.
Drugi jest Kiełbas, który ma 94 punkty, pierwszy Black King, który ma 101, ja mam 43.
2.
Ja mogę sobie co najwyżej o trzecie miejsce w tej lidze w tym sezonie powalczyć.
Zaczynam pomiarowe.
Jeździłem na wyłączonej trakcji, próbowałem, dlatego tak dużo tych DNF-ów i spinów. Po wczorajszym wyścigu, to był Split for Fun w Grand Prix Węgier, stwierdziłem, że wracam na średnią, żeby chociaż jakieś punkty zdobyć i mam nadzieję, że w przyszłym sezonie uda mi się jeździć już na wyłączone. Jeszcze szybkie spojrzenie do klasyfikacji konstruktorów w DTS-ie, no tutaj Red Bull piąte miejsce, strata tutaj do pierwszego Aston Martina to jest coś około 70 punktów.
Ale fatalny pierwszy zakręt.
No także Aston Martin, Alpine, Black King, Kiełbas, oni tam w swojej lidze, ja do nich za sezon dołączę. No ten sezon nieudany.
O, dobra, teraz się żegnam z kwalifikacjami.
A tutaj już wróćmy, do Grand Prix Węgier.
A była szansa na awans do Q2.
Tutaj w Q1 no udało się wyjść, ale tam zużyłem dwa komplety opon. Tutaj jak widzicie na pierwszym okrążeniu pomiarowym w Q2 spin w moim ulubionym <laughs> zakręcie na tym torze. Oczywiście ironizuję teraz. Dlaczego ulubionym, to zobaczycie potem. No i będziemy mieli niestety... A nie, przepraszam, to pokazałem wam tylko drugą próbę. Na pierwszej próbie, bo zmienili, dali aktualizację i okazało się, że wybrałem medy na Q2, więc miałem jeden komplet softów na Q2. No i pierwsze okrążenie to było Bunker Lap na medach, nie pokazałem go tu. To było drugie okrążenie, które miało zaważyć na awansie.
Nie wiem, możemy mieć
Ten awans by był, gdybym nie wyspinował.
1 dzisiaj.
No ale wyspinowałem.
Po łamaniu skrzydeł.
Tu jeszcze dla formalności wyniki Q3, w którym mnie nie było, Rada niestety też nie.
No, połamania, byle wynik fajnie został. Byłbym w tym Q3.
No i po, no trzeba przyznać, nieudanych kwalifikacjach będziemy się starać odrobić coś w tym wyścigu, bo ćwiczyłem do Węgier i tempo jak na mnie mam tutaj bardzo dobre. Tutaj jesteśmy już na starcie, sobie zmniejszyłem paliwo, zdecydowałem się na start na medach, to już wam mogę powiedzieć, no i potem wiadomo przejście na hardy, no bo tak naprawdę na jakim torze można jechać medy softy, no, powiedzcie mi, bo ja właściwie nie wiem, ja wszędzie jadę medy hardy, hardy, medy setup, nie wiem czy tu pokazałem, prawdopodobnie nie.
Dobra, paliwa biorę na 35,6 i medy hardy jadę. A 35 i medy hardy.
Tam możecie usłyszeć Rada w tle, to tu nic się nie zmieniło, nadal jeżdżę z Radem w VPS-ie, no i z Lukasiem w DTS-ie.
Ty jak jedziesz?
Podobnie.
No i tutaj, jak już możecie zobaczyć, jesteśmy po okrążeniu pomiarowym. Większość osób wokół mnie startuje na hardach, prócz mojego teammate'a Rada, który startuje na medach i jest dwie pozycje przede mną.
Powodzenia, dużo sobie podpowiadałem w razie czego. Bo na blisko.
Nie musisz utrzymać przy statycznie, bo...
Tutaj fioletowe parkowanie na starcie, tak to nazwijmy, no i będziemy startować do Grand Prix Węgier. W końcu już mogłem streamować, w końcu już jechałem je w domu, u siebie, a nie tam, gdzie mieszkałem podczas remontu. 5 świateł i będziemy startować i startujemy do Grand Prix Węgier. No i właśnie, wyłączona trakcja, ja na niej nie umiem startować, ja starty mam beznadziejne na niej, ja się już do tego przyzwyczaiłem, że ja na starcie tracę pozycję, nie za bardzo wiedziałem, co z tym zrobić.
Ale...
Tutaj pierwszy zakręt, no i tutaj do niego wjeżdżam ostrożnie. Tutaj, jak widzicie, Alberto już wyspinowany. No i tutaj tracę kolejną pozycję na rzecz zawodnika Red Bulla i teraz kolejny zakręt, gdzie się może dużo wydarzyć. No i jak widzicie, się wydarzyło, bo Red Bull poleciał w bok. Nie widziałem, to był Dawidek, to był Dawidek. No i jedziemy dalej, tutaj 15 pozycja, jedna pozycja stracona względem startu, Rado dwie pozycje stracił i mój ulubiony zakręt.
O kurwa!
To ty?
Ja pierdolę, przepraszam.
Ja pierdolę.
Kurwa.
No. Podsumowanie mojej formy z ostatnich wyścigów, wyeliminowałem własnego teammate'a, no i teraz obaj musimy odrabiać z końca. No co ja mogę powiedzieć, forma fatalna w ostatnim czasie, to nie jest to, co jeździłem sezon temu. No ale prawda jest też taka, że ta gra w porównaniu do zeszłej gry czy do F1 20 totalnie mi nie siedzi, naprawdę. Nie ma takiego fajnego flow podczas jazdy, no po prostu to nie jest to, co było w zeszłym roku.
O, wyspinowałem.
No i dochodzi też kwestia wyłączonej trakcji, która zdecydowanie mi nie siedzi, no i w ostatnim zakręcie sobie wyspinowałem w momencie, kiedy już trochę odrobiliśmy i gdzieś tam byliśmy w momencie, gdzie
Najgorzej. Ty ósemka mi się nie może wrzucić, co jest?
Prościej.
walczyliśmy obaj z Bartczakiem, kierowcą Mercedesa. On tu do boksu zjechał, no i już coś udało się odrabiać. No to oczywiście musiał przyjść spin.
Prawie nawet wyścig.
No i co, no humoru nie było. Nie byłem zbyt optymistycznie nastawiony na resztę wyścigu i najgorsze jest to, że w ostatnim czasie wszystkie wyścigi tak wyglądały, dlatego mówię, no gra w to nie sprawia mi ostatnio radości, mam nadzieję, że to się zmieni w najbliższym czasie.
W oponach się już nie daje. Ło, Mazu poleciał. Może być safety car. Dajcie safety cara, dajcie se... Jest!
Tak, tutaj się cieszyłem z safety cara, bo to był idealny moment, może nie idealny, ale dobry moment na zmianę z medów na hardy, to po pierwsze, a po drugie to była moja jedyna szansa, żeby wrócić do walki, także zależało mi na tym safety carze od dłuższego czasu, no i tutaj się to udało.
Safety car. Jest safety car, Rado.
No i teraz, no jak widzicie, oczywiście zjeżdżamy do boksu.
Tam wcześniej myślałem o wycofaniu się z wyścigu, ale Mazi wtedy poleciał przede mną i stwierdziłem, dobra, to jest znak, żeby się nie wycofywać. No i się opłacało nie wycofać, no bo teraz wracamy do jakiejkolwiek walki o punkty. Tutaj jak widzicie fioletowy pit stop. Rado tam jest przede mną, także nie było double stacka. Tu akurat była bezpieczna odległość, żeby sobie pit stop zrobić. No i teraz musimy podgonić resztę stawki, 15 okrążeń do końca.
Halo, Rado, jesteś tam?
No i miejmy nadzieję, że coś się uda powalczyć, bo chociaż powalczyć, nawet nie o punkty, byle
O, jestem, jestem.
O, jeszcze teraz ten Martin na torze jest już.
po prostu powalczyć i dojechać wyścig do końca, bo w ostatnim czasie to mi nie wychodziło.
Trzeba pobawić z nimi. No.
No i tutaj przechodzimy już do restartu. Co tu się wydarzyło, ja nie wiem, zobaczcie sami.
Czemu safety car przepuszcza? Albo to jest tylko u mnie i mnie wyjebało.
No. Ty.
Co jest? Ty nie mogę jechać.
Przepuszcza, przepuszcza. No.
Ale ty mnie widzisz, bo ja już nie mogę dać gazu człowieku za ten...
Ja cię widzę. Ty, ja widzę, co tu się dzieje, coś się zbagowało.
Co?
Ty, bez kitu.
Co jest?
Na safety car hamuje.
Nie mogę dać...
Ja pierdzielę, ta gra jest świetna.
Pa, już 5 sekund tracę. Patrz, nie mogę nic dać.
A teraz możesz? Ty, teraz ja nie mogę.
A, teraz.
O, wyspinowałem na restarcie.
Ja tu robię za ligowego Mazepina, już odbiegając od tej sytuacji z safety carem, bo to jest po prostu kuriozalne.
Ja pierdzielę, nie? Fajna ta gra.
To jest gra za 270 zł, chyba, jeśli dobrze pamiętam.
Normalnie gazu nie mogłem dać.
I takie rzeczy się dzieją. No, wyścig ligowy i safety car nie puszcza kierowców z tyłu, jedzie se w środku stawki.
Nie wierzę, ja wyspinowałem na restarcie.
No co tu dużo mówić. EA Sports i mistrzowie kodu napisali taki kod, że sami go nie ogarniają.
Ty, dlaczego Horzi mają plus minutę 20 na telemetrii, a są przede mną?
No a ja sobie wyspinowałem na restarcie i tracę 12 sekund do Franklina.
Ja nie wierzę, ja niby minutę do Horziego tracę. Ja się chyba wycofam. <laughs>
No tutaj już się śmiałem, bo co mi innego zostało, <laughs> prawda?
Ale weź się nie wycofywuj na darmo, tylko jakiś safety car.
Każdy.
Ja akurat wjadę na medy wymienię.
Tu oczywiście żartowaliśmy, żadnych crashgate'ów ani nic.
Świeżutkie.
Każdy jadę.
No i w sumie nie ma po co czekać, już wam mogę powiedzieć, że się wycofałem i skończyłem ten wyścig DNF-em na 23 okrążeniu.
Dawaj, Paweł, jedź, ja cię na prostej puszczę, kolego.
No i tam to Rado mówił
Przecież ty jesteś szybszy.
Ale tam dużo w tym moim...
Dawaj, dawaj, dawaj.
sam do siebie.
Ale dużo udziału w tym moim spinie miało to, że mi nagle zabrało gaz w zakręcie, co nie?
No tutaj jeszcze ledwo co uratowałem bolid. Generalnie dzień później był wyścig w Spicie for Fun w VPS-ie, też na Węgrzech.
I nagle go nie mogłem dodać. Potem nagle ciul, dodałem.
Nie streamowałem tego, bo chciałem sobie po prostu pojechać. No i wyspinowałem, zmieniłem na średnią trakcję i odrobiłem na piątą pozycję.
Ta gra jest świetna.
Pawełku, dojdziesz mnie?
Miałem mega tempo na średniej, na top 3 przez chwilę. Oczywiście tam nie ma pełnej stawki, ale stwierdziłem, w najbliższych wyścigach wracam na średnią i mam nadzieję, że będę mógł w końcu pokazać dobre ściganie.
Patrzcie teraz, to jest zagrali IQ.
No wiadomo, nie będę walczył w czołówce w VPS-ie, nawet nie w DTS-ie, ale gdzieś tam chcę powalczyć o te chociaż parę wygranych wyścigów w DTS-ie, no i żeby odrobić jak najwięcej pozycji i chociaż w tym top 3 na koniec sezonu skończyć.
Aj, co wyprzedzić nie może. O, ale wszedł w ten zakręt już.
No zapowiada się dość pechowy sezon, ale
Pół sekundy przewagi.
To za was 12 sekund.
Przełoży się to na to, że przyszły sezon będzie po prostu lepszy w ligach, bo ogarnę tą wyłączoną trakcję. No i generalnie jazda na wyłączonej trakcji.
Ja pierdzielę, no to nie, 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 ta gra jest głupia. Za wycofanie się na to, że jakie są punkty?
Nie ta gra jest głupia, tylko ja jestem po prostu w nią słaby.
No weź się rozwal, safety cara potrzebuję.
Ale wracając jeszcze do mojego monologu, no to
<laughs> Nie no, rób co chcesz.
tu już podjąłem ostateczną decyzję, że się wycofam, bo nie było już sensu dalej jechać.
O!
Tu jeszcze mną rzuciło, tutaj już puściłem kierowcę, kto to był? To był Dawidek, puściłem go, no bo już nie było sensu walczyć.
Ja tu dalej się Przepraszam. Wracam do
Tak jak mówiłem, na następny sezon ogarnę jazdę bez asyst, także to będzie się lepiej oglądało i będę w stanie walczyć, no fajnie się ścigać.
O, Pawła rozwaliłem.
Mam nadzieję, że wam to będę mógł pokazać w przerwie między sezonami, to ogarnę też do końca tego sezonu, postaram się tego nauczyć. Ale ta jazda na wyłączonej trakcji nie siedzi mi gdzieś tam w zeszłym F1 na koniec próbowałem to robić i mi wychodziło. Tutaj nie wychodzi, no bo jak wiecie, pozmieniali sporo w kwestii wychodzenia z zakrętów i tu już wyłączyłem streama, tu się kończy odcinek.
Ale to nie moja wina, kurczę, ty. Nie to miejsce do wyprzedzenia to raz, a dwa, że zostawiam.
Dziękuję, cześć.